Czy ktoś wie, co tu się mogło stać? Wszyscy mówili, że to taka dobra szkoła.
Lekcja pierwsza. W naszej szkole uczymy nie oceniać po pozorach, lecz badać fakty. Przeciętny obserwator widzi tutaj dziury. My widzimy naszą przyszłość. Szkoła Podstawowa numer siedemdziesiąt siedem jako dwukrotny laureat Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego jest w fazie remontów przygotowujących realizację projektu Szkoła jak z Finlandii. Lekcja druga. Nie jesteśmy idealni, bo nikt nie jest idealny. Jednak wierzymy, że zwyczajni ludzie mogą osiągnąć nadzwyczajne cele. Co udało się nam osiągnąć? Pracownia Code for Green, w której prowadzimy naukę programowania. Modna designerska stołówka. Ulubiony przez dzieci plac zabaw. Boisko trawiaste. Projekt Erasmus plus. W najbliższym czasie czeka nas międzynarodowa współpraca i wyjazd do szkół partnerskich z Grecji, Turcji i Rumunii. Od przyszłego roku będziemy szkołą dwujęzyczną z językiem wykładowym angielskim od klasy siódmej. A to przykładowe sale szkolne oddziału przedszkolnego, klasy pierwszej, sala gimnastyczna, sala zabaw smyk, gabinet psychologa. Nasza młoda duchem kadra. Stale się rozwijamy, stawiamy sobie ambitne cele, a problemy na bieżąco rozwiązujemy. Jakie są Wasze marzenia?
Moim marzeniem jest zostać fotografem.
Zostać piłkarzem.
Pojechać na zawody konne.
Chciała pojechać do Włoch.
Chciałbym pojechać do Francji.
Pojechanie do Rosji, bo bardzo lubię akurat ten język. Chciałbym pojechać do Legolandu.
Zostać agentką i projektować różne budynki.
A jakie są moje marzenia? Marzę o tym, aby na co dzień widzieć uśmiechnięte twarze naszych uczniów. Pragnę, aby każdy nieodkryty jeszcze talent mógł rozkwitać z naszym wsparciem i pomocą. Głęboko wierzę w to, że my, dorośli, jesteśmy odpowiedzialni za to, aby tworzyć jak najlepsze warunki do rozwoju młodego pokolenia. Stąd też zresztą moje nieustanne wysiłki i dążenia do otworzenia szkoły jak z Finlandii i rzeczywiste przekonanie i wiara w to, że codzienność jest po to, aby marzenia spełnić.
Lekcja trzecia. Wierzymy w marzenia i to nas właśnie wyróżnia.